To w końcu wróciliśmy do punktu wyjścia, czyli do dworca w Ahlbecku. Całkiem gładko nam poszło, wstawało się ciężko, bo było trochę zimno, wiało rano. To tak specjalnie jest?
Co?
To.
No możliwe, że tu są kurtyny wodne. No coś jest zamontowane. No widzę, bo to Świnoujście przyjmuje cały ruch turystyczny, bo jest tańsze dla Niemców prawdopodobnie. Znaczy na pewno, mimo że jest droższe od pozostałych miejscowości.
Prawdopodobnie. Polskich.
Mhm.
Ale zauważyłaś, jak dużo ludzi w Międzyzdrojach wysiadało? I nikt wtedy do Świnoujścia nie jechał.
No prawdopodobnie jest trochę tańsze niż Świnoujście.
No bo jechaliśmy pociągiem z tego Wolina i cały był zawalony, że ledwo było gdzie stać i w Międzyzdrojach prawie wszyscy wysiedli.
Ale to też jest...
Willa Albertina.
Faktycznie same takie... Ten, wille.
Same takie ajwaj, nie?
No.
Co to jest? Wynajem siedzenia? Tu jaka plaża retro.
No. Jaj.
Ale jakie fale, tu by się słabo pływało, nie?
No.
Bo w tym jeziorze ta woda była bardzo taka stała. Także można było nawet nosem oddychać i tak nic nie dolatywało. Czyli te stołki oni wypożyczają. Niemcy to jednak Niemcy. U nas by coś takiego nie wymyślili, nie?
Są też, tylko że to jest za drogie, żeby w Polsce się przyjęło. Bo jedno to chyba z 500 albo 600 euro kosztuje taki kosz.
No. U nas to parowane by były. Chcemy podejść bliżej?
Sparowanie. No idziemy się do środka.
<laughs> Tu w cieniu.
<laughs> A wiesz co, że o tym samym pomyślałam.
<laughs>
Więc biorąc pod uwagę to, że tak wieje, to znaczy odejmując to, bo w sumie to zawsze wieje, więc 9 na 10.
Śmiesznie, że polscy ratownicy byli. <laughs> Słoneczny patrol.
Myślę, że się bardzo opłaca przyjeżdżać do pracy.
No tak, pewnie tutaj aspekty ekonomiczne nie są bez znaczenia.
No i Niemcom pewnie też się bardzo opłaca.
No bo Niemcom nie chce się pracować, a
No, win-win situation.